Kryształowa czaszka. Kryształowa czaszka to niezwykły i tajemniczy artefakt. W ezoterycznych kręgach uważana jest za nośnik potężnych energii oraz źródło mistycznych właściwości. Kryształ kwarcowy, z którego jest wykonana, stanowi wierne lustro ludzkiej duszy, zdolne przechowywać i magnetyzować energię. Legendy przekazują, że kryształowe czaszki były używane przez starożytne cywilizacje, na przykład Lemurii i Atlantydy do różnorodnych celów, w tym uzdrawiania i dostępu do głębokiej wiedzy, do zaklinania, programowania i przechowywania informacji. Przypisuje im się także rolę w rytuałach związanych z podnoszeniem wibracji oraz ułatwianiem komunikacji z duchowym światem. Medytacja z kryształową czaszką jest postrzegana jako sposób na otwarcie się na jej potencjał. W trakcie tego doświadczenia można doświadczyć wzrostu jasności umysłu, podniesienia wibracji energetycznych i uzyskania głębszej łączności z subtelnościami duchowego wymiaru. Fascynujące jest to, że interpretacje i wierzenia związane z kryształową czaszką są różnorodne, a każdy może doświadczać jej obecności w sposób indywidualny. To fascynujące narzędzie stanowi zatem nie tylko przedmiot zewnętrzny, ale również bramę do odkrywania wewnętrznej mądrości i duchowej świadomości. Wróżbita Łukasz Wencka.